No siemka. Tutaj. No nie myłam jeszcze zębów. Nie, nie myłam jeszcze zębów. Muszę myć zęby. No nie, Boże, czy wy się nauczycie, że ja nie lubię takich rzeczy z rana?
Spadaj.
Ja z rana to muszę się rozciągnąć, umyć zęby, bo się wkurzę.
Kurczę, ja rano mam to samo. Bez kawy nie podchodź.
Po rajskim, w tych wszystkich emocjach poszła taka propozycja, nawet już nie wiem od kogo, czy to ode mnie, czy od Patryka, żebyśmy zostali w tej parze i tam sobie na mały paluszek obiecaliśmy, że zostajemy, nie zmieniamy tego, no więc to trochę mnie tak trapi z tyłu głowy.
A, czyli to nie tylko o kawkę chodzi.
Jak ci się spało w singlówce?
Bardzo dobrze.
Dobrze?
Bardzo.
A ty masz niespokojne nogi w nocy, że tak rzucasz?
Mam.
No, widać.
I normalnie mam też.
Tak, latasz, chodzisz w łóżku.
Ale to nawet jak siedzę, to zauważysz, że robię tak cały czas.
No, ale w nocy to inaczej już się odczuwa, nie? Jak...
Tak?
No. Dobudziłem się trochę przy tobie, nie? Potem Chyba mnie z palcem w tyłek szturchałaś z nogi.
Tak?
A myślałem, że mi się coś śni, ale się tak odwracam.
Ale on tak, kurczę, szkoda, że to...
Co ty
Czyli mi też się to nie śniło?
No.
Znowu mi się śniło.
A co już takiego robiłam?
Że w ogóle mieszkaliśmy w jakimś bunkrze.
Marvin, jeśli wiesz o czymś, o czym powinna wiedzieć cała ludzkość, to podziel się.
W bunkrze mieszkaliśmy.
No, i ty spałaś.
W tym bunkrze?
Tak, znaczy ogólnie my spaliśmy w bunkrze, bo to był zrobiony bunkier na mieszkanie. I ja musiałem wychodzić poza ten obiekt, poza to mieszkanie. On był normalnie przy ulicy jakby, nie? I musiałem odstawiać ten sam bidon, który tu jest, na półkę, która jest na ulicy. Musiałem wracać. <laughs> Nie wiem czemu.
To ja miałam trochę gorsze sny, ale no, twój też jest spoko.